Guten Tag, hallo. Witam wszystkich na wykładzie z serii Ściąg. I od razu na wstępie powiem wszystkim, że w komentarzu pod wykładem jest podany link, gdzie wszystkie ćwiczenia, które tutaj będą na dzisiejszym wykładzie, są zamieszczone do ściągnięcia. Można sobie wydrukować, zrobić i porównać z wykładem. Dzisiaj ściąga o czasowniku lassen. Czasownik lassen sprawia Polakom sporo trudności ze względu na to, że my w języku polskim nie mamy jednego odpowiednika dla czasownika lassen, czyli czasownik lassen ma wiele znaczeń. Ponadto odmienia się nieregularnie, a poza tym rekcja tego czasownika jest inna niż w języku polskim i o tym wszystkim właśnie na tym wykładzie. Pierwszy slajd, odmiana czasownika lassen. Jak widać, czasownik lassen jest nieregularny, tak jak już powiedziałam, lassen, ließ, gelassen to są formy w czasach. Jeśli chodzi o odmianę w czasie teraźniejszym, to a zamienia się w a umlaut, a więc ich lasse, du lässt, er sie es lässt. I jak widzicie, w czasie przeszłym perfekt podane są dwa przykłady, ich habe gelassen i ich habe spielen lassen. Otóż w perfekcie, w momencie kiedy czasownik lassen występuje samodzielnie, wówczas będziemy mieli formę gelassen i pod tabelką jest przykład zdania Wo hast du den Mantel gelassen? Gdzie zostawiłeś płaszcz? I drugi przykład do zwrotu ich habe spielen lassen. Ich habe meine Kinder im Auto spielen lassen. Pozwoliłem moim dzieciom bawić się w samochodzie. I taka uwaga na marginesie, jak wynika z tych dwóch zdań, to już widzimy, że czasownik lassen może oznaczać zostawiać, a może mieć też znaczenie pozwalać. I jeszcze w prawym dolnym rogu macie podany tryb rozkazujący, na przykład pozwól to lass, pozwólmy lassen wir, lasst pozwólcie i niech pani pozwoli lassen Sie. Skoro już wiemy, jak czasownik lassen się odmienia, to wystarczy teraz wpisać w luki czasownik lassen w odpowiedniej formie. Zwróćcie uwagę, że przy zdaniach jest napisane, w jakim czasie mamy ten czasownik lassen umieścić. I jeszcze w prawym dolnym rogu podpowiedź, jakie znaczenia ma między innymi czasownik lassen. Kazać, pozwalać, zostawiać, dać się, na przykład zrobić i puścić. A więc do dzieła. Jeśli rozpoczęliście naukę o czasowniku lassen na podstawie ćwiczeń umieszczonych na stronie, wydrukowaliście sobie kartkę i udzieliliście odpowiedzi, to teraz właśnie możecie sprawdzić odpowiedzi, które my zamieszczamy na wykładzie. A ja do tego ćwiczenia zaproszę moją uczennicę. Hallo.
Guten Tag.
Pierwsze zdanie. To da się zrobić. Jak to powiesz po niemiecku?
Das lässt sich machen.
Ona musi ci pozwolić pojechać.
Sie muss dich fahren lassen.
On kazał mi zacisnąć oczy.
Er ließ mich die Augen zusammenkneifen.
Tata pozwolił córce oglądać telewizję. Zwróćcie uwagę, że mamy czas przeszły perfekt.
Der Vater hat ihre Tochter fernsehen lassen.
Poczekaj, wezwę taksówkę.
Warte mal, ich lasse das Taxi kommen.
Zostawiłam to w domu.
Ich habe das zu Hause gelassen.
Świetnie. Zwróćcie uwagę, że w trzech zdaniach podkreślone jest dopełnienie. Sie muss dich, er ließ mich, der Vater hat ihre Tochter. Otóż w tym miejscu chcę powiedzieć, że jeśli czasownik lassen oznacza pozwalać albo kazać, wówczas nie tak jak w języku polskim pozwalać, kazać, komu, czemu uzupełniamy, tylko będziemy uzupełniali w języku niemieckim pozwalać, kazać, kogo, co, czyli dopełnienie będzie w akuzatywie i o tym właśnie mowa na następnym slajdzie. Lassen w znaczeniu kazać, pozwalać wymaga dopełnienia w bierniku, czyli w akuzatywie. I mamy jeszcze jeden przykład. Die Eltern lassen mich nie raus. Moi rodzice nigdy nie pozwalają mi wychodzić. I króciutka tabelka. Jeżeli mamy czasownik lassen w znaczeniu kazać albo pozwalać, wówczas nasze dopełnienia będą wyglądały tak, jak podaje tabelka. Do męskiego rodzaju den, żeński die, nijaki das, liczba mnoga die i zaimki osobowe. Ponadto warto wiedzieć, że czasownik lassen występuje często z innymi czasownikami, o czym się przekonaliśmy już w zdaniach, bo było sporo takich przykładów, ale ważna rzecz do zapamiętania, że jeśli czasownik lassen występuje jeszcze z jednym czasownikiem, to po lassen nie wstawiamy zu, czyli przykład Er ließ mich die Tür öffnen, on kazał mi otworzyć drzwi. I jeszcze raz przykłady, w których podaję znaczenie czasowników. Kazać, lass ihn warten, każ mu czekać. Pozwalać, wir lassen ihn noch etwas schlafen, pozwolimy mu jeszcze trochę pospać. Zostawiać, wo habe ich wieder meine Brille gelassen, gdzie znowu zostawiłam okulary. Dać się i mamy przykład, że drzwi nie dają się otworzyć, czyli die Tür lässt sich nicht öffnen. I puścić, na przykład puścić piłkę, lass den Ball fallen, czyli puść piłkę.
I jedno jeszcze ćwiczenie, w którym wyrażamy tę samą treść zdania, stosując czasownik lassen. Podpowiedzią tutaj są kropeczki. Tu, gdzie mamy tłuste, czerwone kropeczki, to znaczy, że trzeba wstawić czasownik lassen w odpowiedniej formie. Kann man den Drucker noch reparieren? To oznacza, czy można drukarkę jeszcze naprawić. I teraz to samo możemy wyrazić w takiej formie, czy drukarka da się naprawić. A to zdanie będzie brzmiało wtedy jak?
Lässt sich der Drucker noch reparieren?
Bardzo dobrze. Następny przykład dla Ciebie. Der Lehrer sagte, dass wir den Text zu Hause lesen sollen. I to samo zdanie można wyrazić w takiej formie. Nauczyciel kazał nam przeczytać tekst w domu.
Der Lehrer ließ uns den Text zu Hause lesen.
Ich habe mein Auto zur Reparatur gegeben. I to samo zdanie można wyrazić w takiej formie. Dałem do naprawy mój samochód, kazałem naprawić mój samochód.
Ich habe mein Auto reparieren lassen.
Meine Mutter will nicht, dass ich ins Ausland fahre. I to samo zdanie, moja mama nie pozwala mi jechać za granicę.
Meine Mutter lässt mich nicht ins Ausland fahren.
Ich will, dass mich niemand ausnutzt. I to zdanie można przekształcić na takie, nie pozwolę się nikomu wykorzystywać.
Ich lasse mich von niemandem ausnutzen.
Papa, erlaub mir bitte mit deinem Auto zu fahren. I to samo zdanie, tata, pozwól mi proszę jechać twoim samochodem.
Papa, lass mich bitte mit deinem Auto fahren.
Ich erlaube meiner Tochter, dass sie bei ihrer Freundin übernachtet. I znaczenie podobne, pozwalam mojej córce przenocować u jej przyjaciółki.
Ich lasse meine Tochter bei ihrer Freundin übernachten.
Świetnie dałaś sobie radę. A na koniec, jak zwykle, ściąga z kompendium wiedzy. Mamy tabelkę z odmianą. Wiemy również o tym, że jeżeli czasownik lassen występuje jeszcze z innym czasownikiem w perfekcie, wówczas konstrukcja zdania będzie taka, że oba czasowniki będą na końcu w bezokoliczniku. Wiemy, że czasownik lassen w znaczeniu kazać i pozwalać wymaga dopełnienia w akuzatywie. Wiemy również, że po czasowniku lassen nie stawiamy zu i znaczenie czasownika lassen między innymi kazać, pozwalać, zostawiać, dać się i puścić. A ja się z Wami muszę pożegnać. Przypominam, że w komentarzu znajdziecie link do ćwiczeń. Wszystkie ćwiczenia możecie zrobić na kartce w sposób tradycyjny, drukując je ze strony. I już teraz naprawdę się z Wami żegnam. Auf Wiederhören. Tschüss.
Tschüss!